Siema, siema, Torii, widzowie, zgubiłem klapka, mam tylko jednego, czajcie? I proszę, każda jedna łapka w górę pod tym odcinkiem to jest jeden procent szans, że znajdę tego klapka, bo ja serio nie wiem, gdzie ja go dałem, <laughs> ale dobra, mniejsza o to. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów, mam dzisiaj kilka naprawdę grubych informacji wam do przekazania. Ale zanim przejdę do tematu, chciałem serdecznie zaprosić was na stronkę Diablo Chairs, gdzie możecie kupić najlepsze fotele gamingowe w różnych kolorach i wzorach. Są dostępne aż w trzech rozmiarach, dzięki czemu to fotel Diablo dopasuje się do ciebie, a nie na odwrót. Fotel Diablo jest doskonałym kompanem zarówno podczas grania, jak i odrabiania lekcji. Sam korzystam z nich już od paru lat, miałem wiele różnych modeli właśnie z Diablo i z każdego jestem mega zadowolony. No i śmiało mogę wam powiedzieć, że są to najwygodniejsze fotele, na jakich siedziałem. Link do stronki, gdzie możecie je kupić, dam wam w pierwszej linijce opisu. Serdecznie polecam. Więc koniecznie oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić, mordeczki. Walnijcie suba na moim kanale, jeśli jesteście nowi. Mega mi wtedy pomożecie. Każdy jeden subik, widzowie, jest dla mnie wielkim szczęściem i wtedy się uśmiecham, więc kurczę, możecie sprawić, że się uśmiechnę. Polecam subskrybować. Napiszcie w komentarzu, o której godzinie oglądacie ten filmik, to postaram się przypiąć wam serducho. A ja już nie będę przedłużał tego wstępu, tylko przechodzimy do pierwszej rzeczy. A więc okej, widzowie, na Reddicie udało mi się znaleźć kilka mega dziwnych rzeczy. Wyobraźcie sobie, co by było, gdybyśmy troszkę pozmieniali Brawl Stars i na przykład, zobaczcie na tą Shelly jako legendarna postać, czajcie? Wyobraźcie sobie, że Shelly jest legendą, przecież to aż ciężko o tym tak pomyśleć, mordeczki, <laughs> ale tutaj ktoś coś takiego stworzył i wygląda to mega realistycznie i troszkę może i pasuje, kurde, do tego tła ta Shelka. Naprawdę jest to ciekawe, no kto kiedyś takie coś, widzowie, widział? Myślę, że nikt z was, więc zostawcie łapkę w górę i subika tym bardziej za takie coś, a to nie jest taka jedyna dziwna rzecz, którą chcę wam pokazać. Co powiecie na Mortisa, który jest zielonej rzadkości, <laughs> czyli jest rarem? No też to naprawdę jest fajnie przerobione i komuś idealnie to wyszło. Z tego co słyszałem, to chyba to zagraniczny youtuber Ray e, właśnie przemieniał tutaj te postacie i tak dalej w Photoshopie. I no ma gość talent, trzeba przyznać, bo wszystko wygląda bardzo realistycznie. Jeszcze jest na trzydziestej piątej randze to tak dobrze się wszystko tutaj fituje. E, no ale kurczę, to jest mega dziwny widok, tak patrzymy na tego zielonego Mortisa, na Rara, jeśli chodzi o jego rzadkość. Ja jestem już tak przyzwyczajony do czerwonego kolorku, że on jest mitykiem, no że ciężko ja takie coś aż patrzeć, ale <laughs> śmiesznie to wygląda, takie coś nowego. Ale zanim przejdę do następnych rzeczy i do kolejnych newsów, zostawcie szybko, widzowie, followka na moim Instagramie. Ktoś jeszcze mnie nie obserwuje, to polecam, bo tutaj każdy może do mnie napisać. Wystarczy, że mnie obserwujecie, no i ja staram się odpisywać widzom, więc koniecznie wpadajcie, link macie w opisie lub po prostu wpiszcie sobie Torii i ty. Z góry dziękuję. Dobra, mordeczki, lecimy dalej do kolejnej rzeczy. I generalnie sprawa wygląda tak, że mam mega, mega dziwne konto wam teraz do pokazania. No sami spójrzcie na to, zwróćcie po prostu na to uwagę. Yy, wow, na pierwszy rzut oka pewnie nie widzicie, co tutaj jest takiego dziwnego. To patrzcie sobie teraz na pucharki najwyższe i na to, ile ten chłop ma winów trzy na trzy. To nie jest przerobione zdjęcie, taki gość rzeczywiście istnieje. Możecie sobie nawet wejść tam na różnych stronkach w topki osób, które mają najwięcej winów trzy na trzy. On jest chyba akurat na drugim miejscu, nie na pierwszym. Ma sto sześćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt trzy zwycięstwa w gierkach trzy na trzy, a pucharków ma osiemnaście tysięcy, więc jak do tego doszło, że chłop tyle razy wygrał, a ma tylko tyle pucharków? Mega dziwna sprawa, musiał też dużo przegrywać pewnie. <laughs> No ale no nie, no to jest totalnie dziwne. Na duo też ma sporo tych winów i na solo, więc bardzo dziwne konto, że on ma tylko tyle pucharków. To mnie naprawdę tutaj mega dziwi, yy, ale no jeszcze nigdy nie widziałem aż takiej dużej proporcji. osiemnaście tysięcy pucharków i tyle winów. Osoby, które mają tyle winów trzy na trzy, no zazwyczaj mają po sześćdziesiąt tysięcy pucharków gdzieś, nie? A chłop coś takiego, no pff, naprawdę dziwne konto i chciałem wam to po prostu pokazać. Kolejny news, którego chcę wam pokazać, będzie bardzo śmieszny, ale zanim do niego przejdę, chciałem was zaprosić na mój trzeci kanał, Torii trzy, bo chyba nie każdy z was wie, że tutaj nagrywam takie fajne odcineczki, e, krótkie, minutowe, śmieszne filmy, więc naprawdę warto wejść i zostawić subika. Wpiszcie sobie w YouTube'a Torii trzy i wam wyskoczy. Tak samo mam też Torii cztery, taki oto kanał i tutaj nagrywam piłkę nożną, więc kto widzowie lubi piłkę, jeszcze mnie tutaj nie subskrybuje, naprawdę warto wbić i zostawić suba, lecimy po dwadzieścia tysięcy. Ale dobra widzowie, <laughs> wracając do rzeczy, jak wiecie, trwa kampania na skina do Franka, co nie? Że ludzie mogą tworzyć skiny do Franka i <laughs> zobaczcie, co ktoś stworzył, przecież to jest jakiś hit. Kojarzycie tą twarz? To jest twarz tego community managera z Brawl Stars, który występuje w Brawl Talkach, tego pana. I on się też nazywa Frank, więc idealnie się złożyło akurat do Franka, ale jest w kształcie jajka. <laughs> Może dlatego, że jest łysy i ktoś po prostu jego głowę kojarzy z jajkiem, nie wiem. Ale kto wpadł na taki pomysł, żeby coś takiego w ogóle stworzyć? Są jeszcze te słuchawki od Franka i no mega śmiesznie to wygląda. Sami spójrzcie, tutaj macie go z różnych perspektyw. Yy, nawet jak mu się oczy tak świecą i wszystko się tak dziwnie światło odbija od łysej glacy. Nie no, szefowski jest ten skin, kurczę, jakby on wygrał, pomyślcie, jakie by to były widzowie jaja, jakby taki skinek chodził po grze w Brawl Stars. Normalnie można by go było kupić w Brawlu i nim grać. <laughs> Ja bym go brał od razu. Prześmieszny skinek. Co prawda nawet nie widać tego młota od Franka, więc no raczej niestety nie wygra, ale myślę, że na pewno trafi do tego community managera, żeby go zobaczył i na pewno poprawi mu dzień i się rozśmieszy. Nie no, mocny skinek, no sami go ocencie widzowie w skali od jeden do dziesięciu w komentarzu, dobra? Każdy niech teraz napisze. Dobra mordeczki, teraz przechodzimy do tytułowego tematu odcinka. Mianowicie będziecie mieli do zgarnięcia za niedługo nowe piny i inne nagrody w Brawl Stars totalnie za darmo. Nie musicie widzowie nic kupować i tak dalej, a możecie je otrzymać za darmo. I ja zaraz wam powiem, co to dokładnie są za nagrody i co trzeba zrobić. Powiem wam, że to będzie już do zdobycia trzynastego sierpnia, czyli z tego co kojarzę, to jest to sobota i będzie to o godzinie szesnastej. Ale trzeba będzie to zrobić troszkę wcześniej, żeby móc te nagrody wygrać. Już mówię, o co chodzi. Przechodzimy sobie na stronkę Brawl Event. Dam wam do niej link w opisie. No i tutaj mordeczki, jak wiecie, często można po prostu oglądać finały Mistrzostw Świata. I właśnie trzynastego w sobotę będziemy mieli finały Brawla, najlepsze drużyny będą grały i za oglądanie tego i obstawianie tych meczy, które jest oczywiście totalnie darmowe, będziecie mogli mordeczki wygrywać nowe nagrody. Teraz y, to wszystko się odświeżyło i każdy tak jakby zaczyna od zera. Y, są nowe nagrody widzowie do zdobycia i zobaczcie, na początek wiadomo, za te pierwsze punkty nagrody nie są jakieś takie mega dobre, bo są to monety, są to tam y, gwiezdne punkty w małych ilościach i jeszcze te token doublersy, ale patrzcie, już za tysiąc punktów, a to nie jest ciężkie do zdobycia i myślę, że to można zdobyć na tym jednym turnieju, mamy takiego to fajnego pina tutaj z serduszkiem. I tego pina normalnie możecie dostać za free widzowie w Brawlu, wystarczy, że obstawicie mecze. Zaraz wam dokładnie powiem jeszcze, o co z tym chodzi. Jedziemy sobie dalej, bo jak zdobywacie jeszcze więcej tych punktów, no to możecie mordeczki jeszcze takiego pina zdobyć za dwa tysiące.
I to jest naprawdę przekozacki pin. Szkoda, że płaczę, ale ta czapka mi się podoba, ja bardzo bym go chciał mieć, więc ja na pewno będę obstawiał, widzowie, żeby to zdobyć. Yy, I jeszcze dalej też są kolejne nagrody, ale najpierw trzeba odblokować tą, żeby zobaczyć, co jest dalej, więc tam na pewno byłby też jakiś fajny pin. No więc dla tych, co jeszcze nigdy tego robili i nie wiedzą, to już wcześniej coś takiego było. Ja sam z tego korzystałem i już wam pokazuję. O, na przykład tutaj taka fioletowa emotka, troszkę przypominająca Rosę, ale to nie jest Rosa, ona była do zdobycia, ja sobie ją zdobyłem właśnie za obstawianie, totalnie za darmo. Tak samo ta emotka tutaj z tym gościem, ona też była totalnie właśnie z tego do zdobycia za free. Mam chyba gdzieś jeszcze jakąś jedną, albo na innym koncie, ale już nie wiem dokładnie gdzie. Mniejsza o to, widzowie, no takie emotki były do zdobycia. I teraz też to będzie taka okazja, już po prostu wcześniej was chciałem o tym poinformować, żebyście wiedzieli. Niestety nie mogę wam dać typów, na kogo obstawiać i tak dalej, ale na zagranicznym YouTubie na pewno dużo takich obstawień będzie. A jak nie wiecie, na kogo obstawiać, to po prostu, widzowie, postrzelajcie sobie, wiecie, macie do wyboru jedną lub drugą drużynę, na pewno za jakimś razem traficie w którąś i już wtedy dostaniecie punkty. Generalnie jak już będzie ten dzień, będzie trzynasty, to wejdźcie gdzieś tak sobie o czternastej godzince, bo to się wszystko zaczyna o szesnastej. Wejdźcie tak z dwie godzinki wcześniej i wtedy już będzie można obstawiać. No i sobie obstawcie, bo jak to już się zacznie o szesnastej, to już wtedy nie będzie można obstawiać. Trzeba to zrobić przed tym, jak to się rozpocznie. Więc nie zapomnijcie o tym, mordeczki, pamiętajcie, was wcześniej informuję specjalnie, żebyście nie zapomnieli, no bo szkoda by było nie skorzystać, gdyż możecie sobie wygrać naprawdę fajne piny i nagrody. E, dlatego polecam każdemu w tym brać udział. Kto nie wiedział, to mam nadzieję, że już się dowiedział i wie wszystko co i jak. A dla tych, co oglądają do końca, chciałem jeszcze na koniec zrobić coś fajnego. Zobaczcie, nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale mamy taką stronkę, gdzie można tworzyć swojego własnego pina z Brawl Stars. Generalnie ja teraz chciałbym sobie takiego stworzyć, więc mordeczki, dajcie mi chwilkę, postaram się tutaj coś fajnego wybrać, no i później to ocenicie, czy mi wyjdzie, ok? Więc oglądajcie do końca. Tadam! Tak się prezentuje, widzowie. Chciałem zrobić taką emotkę, która byłaby moją specjalną emotką. Ocencie, jak mi wyszła. Generalnie zrobiłem coś takiego, żeby troszkę przypominało ananasa, ale jednak też troszkę jakiegoś człowieka. Mi się wydaje, że ta emotka jest całkiem spoko. Zrobiłem ją specjalnie właśnie w takich ananasowych kolorkach, żeby góra przypominała po prostu zielony w ananasie, a dół, cała twarz była, mordeczki, na taki żółty, ciemny żółty, wiecie, tak jak jest to w ananasach. Te okularki myślę, że naprawdę spoko pasują, tak mi się też kojarzą z takim cool ananasem. No i nie wiem jak wy, ale ja chciałbym taką emotkę w Brawlu. Gdyby ona była, to by było spoko. E, pobieram ją sobie na tej stronce, da się ją pobrać i dajcie znać, widzowie, w komentarzu, czy wy też tutaj tworzyliście. E, no i jak macie jakieś, to możecie mi podsyłać na mojego Instagrama, to też postaram się pooceniać wasze emotki, czy są fajne. No i dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu, zostawcie łapkę w górę, tak jak robi to ten kruk. <laughs> To będzie wtedy kozacko, widzimy się w następnych materiałach, do zobaczenia wszystkim, hejo!